Oto dzielny drwal. Ten drwal niesie akurat drewno. Wniósł już prawie jeden klocek. Drwal po pewnym czasie, długim czasie, bardzo długim czasie, ale to naprawdę bardzo długim czasie może znieść ten oto jeden klocek. Nic więcej. Minecraft na modach.
Tekstur pack realistic, zgadza się?
Drwal idzie, on ma siekierę!
Drwal chce mnie zgwałcić. Drwal gwałciciel.
Au!
Patrzcie, oni się gwałcą. Drwal gwałciciel.
Drwal po naprawdę bardzo, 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 bardzo długim X miliard o
Jednak to zniósł, to co tu widzicie, o moi drodzy, moi państwo.
może znieść połowę z tego. A jeśli to pomnożycie razy 1 i 100 zer, może znieść tyle, ile tu widać. Nic więcej. To tyle na dzisiaj. A poza tym, LOL, to ma inną barwę kolorystyczną.
Dobra, drwalu, pożegnaj się.
To jest chatka drwala.
Dobrze, drwal, żegnaj się.
Chatka drwala zamkniemy! Zareklamuje nas drwal. Nawet w grach, na przykład w Twierdzach Śrowiec, dzielny drwal potrafi się bić z rekrutowanymi jednostkami. Róbcie jak najwięcej chatek drwala. Oni są głupi. End.
End.
Drwal. Drwal jest ziemi.
Dobra,
Drwal jest dobry.
Co?
Tylko jest głupi, bo
Skąd wiesz, że jest dobry? Próbowałeś?
No tak, drwal jest niesmaczny. Koniec.